Okay, wchodzę sobie do lasu. Zobaczymy, co słychać w grzybach. Dam to longiem po prostu, może bez cięć żadnych. Może ktoś będzie to oglądał i sam zobaczę jakiegoś fajnego grzyba albo coś ciekawego. Więc jestem w lesie na Mazowszu. To jest zachodnie Mazowsze. No i zobaczymy, co tutaj słychać. O, jakiś żołądź spadł. Albo żołędź. <laughs> Mamy tutaj las mieszany. Dęby, lipy, graby i oczywiście leszczyna. W tym roku w ogóle, nie wiem, czy zauważyliście, jest niesamowity wysyp owoców laskowych, czyli owoców leszczyny. Mam tutaj parę miejscówek grzybowych. 2 dni temu popadało, więc może coś się pojawi. Tutaj nic. W tym lesie zazwyczaj udawało mi się trafić prawdziwki o takich słusznych rozmiarach. Tutaj ta mikoryza jest naprawdę nieźle rozwinięta, więc jak grzybki są, to już przynajmniej coś się uda zebrać. Oczywiście tutaj jakby jest przewaga jednego grzyba. To ten las jest wszędzie bardzo podobny. Jeżeli chodzi o prawdziwki, to tu się pojawia usiatkowany. Ale też są tutaj na przykład ceglastopore. Zdarzają się też te piaskowe. No zobaczmy, tu mam taką polankę. Nie wiem, jak to wygląda w telefonie, ale na żywo wygląda całkiem fajnie.